Dzisiaj witajcie w pierwszym odcinku z BRAWL STARS. Pewnie nigdy nie widzieliście, ale patrzcie. Inaczej nie tu, nie tu. Patrzcie, jakie mam postacie. Niestety tych nie mam, bo nie zdobyłem ich i bardzo dużo. Ale będziemy je zdobywać na odcinkach różnych. No, będziemy. Na przykład, na przykład tego, jak on się nazywa? Ziu. Buz. Buz. Jakiś bus. Dobra. Przetestujemy go. Nie wiem, co on robi. Nie wiem, co on robi. To więc sprawdźmy, co on robi. Ma jakieś koło, które pewnie to jest jego zasięg. A to? Uuu. Przetestujmy to nawet yy, taką mam notkę na tym. Zobaczcie, nie ma, nie, mo, nie mógł się ruszać. Normalnie nie mógł się ruszać, ale naprawdę podoba mi się, no fajnie. Mi się podoba, może wam też się spodobał. No mi się podoba. Jest taki fajny, jakby jakiś dym z buzi wysyła, to jest jego, to jest jakiś pan ratownik chyba. Fajny pan ratownik, naprawdę. Chciałabym go mieć. Ale jest bardzo drogi, nawet nie mam tyle klejnotów. Czekajcie. Eee, nie, nie, nie. Dobra, zagramy sobie w mecz. El Primo, El Primo, El Primo is here. No, nauczę was to grać, albo już umiecie w to grać. I zobaczcie, na przykład takie postacie są. I my będziemy z nimi walczyć i musimy strzelić gola. Ja, bo jak nie strzelimy, to przegramy i stracimy punkty. O, jak łatwo. To najprościejszy mecz. Najprościejszy mecz ever. Ej, Dracula, Dracula, lepiej idź. No najprościejszy. Bardzo łatwo. Dawaj, strzelaj. Nie, co oni? Oni się trzech naraz respią, ale to było fajnie. Fajnie wyglądało trochę. Dobra, i wygraliśmy. To może chcą? Nie, czemu, nie, czemu ja sam gram? Nie chcę sam grać. Ja chcę z kimś grać na przykład. Czekajcie, yy, może sobie zagramy w inną mapę, dobra, ale to jest, mecz jest super. Mi się podoba. Po, pokażę wam wszystkie postacie. O, na przykład tego. Mam tu. Tutaj mogę kupić. No to chyba najbardziej się opłaca tarczę. No, Ale czemu nie kupować? Tu nie wiem, nie wiem co. Dobra, wybieramy go i... On nie ma takiego swojego zasięgu, ale jest fajny. Robi muzykę i ulecza swoich ten... Swoich przeciwników. Nie, nie, nie. Kto to jest? Kto to? Niebieskich. Niebieskich. Ma botkę. O nie, Primo! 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 Nie, nie, nie! Co to się... Zginęło już? Nie! Nie pozwalam strzelić im gola. Eee, niestety mnie zabili. Tak niedużo jeszcze razy zostanie. Ale zobaczcie, jak to wygląda, to uleczające. Przenika przez ściany. Może niszczy ściany, ale bardziej przenika. No to dawaj, by, dawaj go! O, pięknie! Pięknie! Ej, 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 ej! Nie! Bardzo dobrze, że strzeliliśmy gola. Halo, czemu nikogo nie ma tu? Dobrze. Uleczam go, uleczam! Dobra, już tarczy nie mogę jego ulepszyć. Co? Nie, co to? Może uleczę go? Nie, uciekł mi! Dobra, idę strzelić. To też był w sumie trochę prosty mecz. Trochę prosty był. I wam teraz pokażę. No, oj! Na przykład Jessie. Mi brakuje tylko jednego i co? Mogę kupić? Bym mógł kupić hiperdoładowanie, ale niestety mi trochę tylko brakuje. Muszę tutaj coś wybrać, ale niestety nie mam dziewiątego levela. To więc sobie kupię! Kupiłem sobie dziewiąty, znaczy dziesiąty level. Mogę coś wybrać, ale nie chcę wydawać na to kasy. I jak będę miał jedenasty level, to użyję hiperdoładowania. Jak, jak będę miał hiperdoładowanie, to na pewno nagram odcinek. To jest, to jest akurat dobre. Dobra. Zużyłem trochę punktów mocy, ale to nieważne. <clears throat> Nabijemy sobie. Nie musicie się martwić. Dobra. No nie! Dracula, nie! Przestań! Nie! Właśnie on jest najgorszy. Ja bym chciał mieć bardzo go. Tam jeszcze ktoś został jakiś słaby. Czemu takich słabych postacie wybieracie? A!
Nie ma strzelania. Uaa! Nie, nie, nie. Nie. Niestety teraz się nie udało. Ale może się uda! O, jaki klejnot. Daj mi te klejnot lepiej. A nie rzucaj. Chyba tej walki nie wygramy. No i teraz to niestety nie wygraliśmy! No i co? Mu się zamknęła skrzynia przed... Nie wiem, co mu się dzieje. Jakieś zwoje w mózgu. No niestety, jaką ulepszyłem, to nic to nie dało. Chciałbym ją jeszcze ulepszyć. Nie mam klejnotów nawet. Chciałbym mieć to, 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 chyba doładowanie chciałbym mieć. O, właśnie to. To bym chciał mieć. To. Dobra, teraz sobie zagramy.
Hashtag, hashtag I'm so gonna win everything.
Hashtag co? Kim ty jesteś? Jaki hashtag?
Hashtag I'm so gonna win everything.
E, Emza, jakaś Emza. Nie wiem, dziwnie się nazywa ta Emza. No ale myślę, że wygramy, bo ona jest całkiem mocna, ale nie za mocna. Uwaga, ten, jakoś, ten, ten z tym.
They say she's too wrapped. Lol.
Jaki low? Nie jesteś low. Masz przyjaciele.
Try my new perfume.
To je! Haha.
Time to update my blog.
Dobra. Uj. Uff. Jest, nie! Jakaś głowa mnie zabiła, to jego głowa. Ale i tak ścieliliśmy Landowskiego.
They say she's too wrapped up in herself.
Wszyscy używają ten.
Hashtag
O, spokojnie. Dawaj, strzelaj. Co ty ro... Co on robił? Nie wiem. Dobra. Mam coś? Mam, mam, mam.
They say she's too wrapped up in herself.
Dobra.
Hashtag
Dziękuję. Co, co? Nie, bo... Dobra, teraz sobie zagramy. No tym. Jest? Oczywiście, że jest! A tu mogę coś dodać? Mogę, ale nie chcę wydawać kasy, bo ja naprawdę dużo wydałem. Czekajcie, żeby mieć jedenasty level, to...
Jakby monet mi starczy, ale punktów mocy mi nie starczy i bym w końcu miał hiper doładowanie.
Where will I put my crown?
Czy ktoś ma hiper doładowanie? Bo jeszcze nie mam na żadnym zadymiarzu. Możecie mi napisać, czy macie. No i sobie teraz może zagramy o, o tym. No ona jakby robi dziury. Jej! No ona robi po prostu dziury. To oni wpadają w te dziury i wtedy le, le, le. Wtedy padają. O nie, co to? Kto to jest? Jakiś lekarz?
I'll fix this situation.
Dobra, jestem koksem. Pokazałem koksa. Ty lepiej uważaj na mnie. A, co on robi? No nie. Miał tak mało życia, a mu zabrałem za dużo aż. Co on robi? Jakieś kostki rzuca, no nie. Jakieś kostki, dobra.
I'll fix this situation.
Już się zdenerwowałem. Proszę do mnie. A nie, to Primo! Nie, ty, Alpi, nie, chyba przegramy. Chyba przegramy. Nie, przestań, co ty robisz? Co ty robisz? O, niestety tą walkę przegraliśmy. No niestety, czasem się dzieje. Czasem się przegrywa, czasami. Zaprosić kogoś mogę? Niestety nie. A może kogoś tutaj... No nie, ja jestem na trzecim miejscu, to, to naprawdę dobrze. Zobaczcie mój profil. Ej, ja chciałem być za darmo. Nie, nie chcę zmieniać imienia. Ja myślę, że to jest za darmo, żeby zmienić imię, ale ja chcę zmienić kolor. Jaki miałem kiedyś kolor? Taki. Yy, co to? Nie wiem, jakiś pasa zwycięstw. Dobra. No to gramy inną. Tym. Tym gramy, bo tamtą przegraliśmy. To piłką powinniśmy wygrać, bo ona weźmie piłkę i wtedy sama się szczeli? Muszę to przetestować! Nigdy tego nie stestowałem. Po prostu muszę iść do ich bramki, ale pewnie mnie zabiją. Muszę się postarać. Nikogo nie ma akurat w tym momencie. <laughs> Ha, ha, ha. Wszyscy zginęli. A ja nawet mam piłkę. A już mnie zabili. Minęło dwa sekundy i już, i już zginąłem. Nie, czemu oni czekają na nich? Co, czekają na nich, żeby strzelili gola? Daj mi tą piłkę. Co ty robisz? Nie!
Co, co, co oni za mocniaków mają? No i nie wiem, czy też to... No nie są... No nie! Nie wiem, czy to się nadaje. Te postacie. Czasami się takie zdarzają, to nie? My też musieliśmy mieć takie kiedyś. Nawet go odsunęło. Nie, nie czekaj na nas! No nie, defeat. Defeat jakiś mi, mi coś. Może on całuje się. Nie, nie, nie! Nie! Ech, ja za bardzo nie umiem grać jeszcze w tą grę, ale pierwszy to umiem. Trochę nie umiem, trochę umiem. Nie wiem, jak to jest. Chciałem zmienić postać, no halo, no! Ej, jak ty jesteś, jak ty jesteś tym, no jak powinieneś używać te emotki, jakie potrzebujesz? Ała! Klejnot? Mogę klejnot? Daj mi klejnot. Daj mi klejnot, czemu nie mogę go podnieść? Tylko złoczyńcy mogą? Chyba tak. Ale to daj mi piłkę. Podaj, podaj, Leon. Podaj mi! Jest! Dobrze, że mi podał. I po co zużyłeś swoją supermoc? Może znowu z nami nie gra? Dobra, już zaczęła. Ty, to jest za proste. Za proste. Za proste to jest. To jest za proste. Dobra. Na tym kończymy nasz odcinek. Kończymy, kończymy, kończymy. I papa w kolejnym odcinku.